Nasze stowarzyszenie powstało w 2010 roku po to, żeby tę naszą lokalną społeczność w Bolimowie rozruszać, ale też między innymi pomysł się pojawił, by nadchodząca, teraz już minione, stulecie Wielkiej Wojny odpowiednio uczcić w Bolimowie i żeby Bolimów przypomnieć. Podjęliśmy się pod przewodnictwem ówczesnego prezesa inicjatywy Jarosława Lińskiego, dziękuję, przeprowadzenia imprez historycznych, inscenizacji historycznych, gdzie zrobiliśmy od 2010 do 2015 do stulecia użycia gazów bojowych, gdzie to była bardzo duża impreza, gdzie byli obecni przedstawiciele władz, dyplomaci. I włączyliśmy się praktycznie w obchody światowe.